Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan. Gościem Polska Kadra T V jest reprezentantka Polski w podnoszeniu ciężarów. Dzisiaj szósta. To jest jej wielki sukces, Joanna Łochowska. No właśnie, to jest twój wielki sukces dzisiaj.
No, muszę przyznać, że tak. Bardzo chciałam być w ósemce Mistrzostw Świata. Odkąd tylko weszłam na arenę międzynarodową seniorów. Udało mi się być dzisiaj szóstą, nie ósmą czy siódmą. Jest to rewelacja, tym bardziej, że pobiłam swoje rekordy życiowe aż o siedem kilo w dwuboju, o pięć w podrzucie i wyrównałam rekord życiowy w rwaniu. Także no co mogę powiedzieć, jestem przeszczęśliwa.
Tu udzielałaś wywiadu Bogusławowi Soleckiemu przed chwilą do T V P Sport. Twoja sytuacja zmieniała się właściwie z minuty na minutę. Jakie emocje tobie, tobie towarzyszyły?
To znaczy ja o tym nie wiedziałam, tak? Raz zostałam poinformowana przez trenera, że, że Koreanka spaliła. Za chwilę tutaj ktoś z boku krzyknął, że Chinka także. Yy, no nie cieszę się z tego, że one spaliły, bo każda z nas pracuje ciężko i jest to masa wyrzeczeń. Yy, no ale końcowa klasyfikacja jest dla mnie szóstym miejscem i, i, i tutaj muszę myśleć o sobie.
dwieście siedem kilogramów dziś, to znaczy na Mistrzostwach Europy ile może być?
No ciężko tak tutaj gdybać, tak? No ja teraz potrzebuję się troszkę zregenerować, yy, ale fajnie się czuję w tej kategorii, odnalazłam się tutaj fajnie. Yy, czuję spore rezerwy i, i, i co? Pozostaje dalej trenować i liczyć na więcej.
Najważniejsze, żeby w tym wszystkim była moc. Naszym gościem była Joanna Łochowska. Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan.